Cześć kochani, tutaj Afolka. Dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw, który niedawno Wam pokazywałam na moim vlogu, czyli Bonsai Tree. Zestaw, który myślę, że może zainteresować nie tylko nas, Afoli, ale też i przyciąga uwagę osoby spoza naszego grona, osoby niezwiązane zupełnie z LEGO, dlatego że jest naprawdę pięknie wydany, rzeczywiście stylistyką i tematyką kierowany zdecydowanie do osób dorosłych. Nie znaczy to, że dzieci oczywiście nie mogą się nim bawić, ale raczej widzimy od razu, że chodzi o coś ekstra i z myślą właśnie o dorosłego, z myślą o dorosłym odbiorcy, o tym też świadczy oznaczenie tutaj na opakowaniu 18+. Kiedyś ta seria należała do Creator Expert, znaczy właściwie była taka seria Creator Expert, która była dedykowana osobom starszym, teraz chyba już nawet nie wiem, czy ona jest. Raczej wszystko jest tak właśnie stylizowane w ten sposób, że mamy czarne tło, takie bardzo eleganckie, na tym czarnym tle jest właśnie pokazany zestaw. Tak też było na przykład z kuźnią, którą Wam całkiem niedawno też pokazywałam. Więc minimalne informacje na opakowaniu. Mamy również numer katalogowy zestawu, a także ilość elementów 878 oficjalnie, nie licząc elementów zapasowych, przy cenie katalogowej 230, co jest no, w przeliczeniu na element około 20 groszy za klocek, więc bardzo dobra cena. Wiadomo, że tutaj jest dużo elementów takich groszków na przykład wypełniających tą doniczkę, które no będą inaczej warte cenowo niż na przykład takie liście, tak? Więc to jest może mało miarodajne, ale na pewno cena do ilości elementów jest super. Mamy w tym zestawie opcję 2 w 1, to znaczy wersję alternatywną dla tego drzewka bonsai, czyli kwitnącą japońską wiśnię, która z daleka rzeczywiście wygląda jak tutaj no, kwitnąco, natomiast z bliska okazuje się, że LEGO wykorzystało do tej konstrukcji żaby różowe. Mamy ogromną ilość żab w tym zestawie i to jest dosyć ciekawe. Ktoś mnie też uświadomił w komentarzach przy recenzji kuźni, że żaba, która się pojawiła tam na drzewie, jest nawiązaniem do tego zestawu, że tutaj właśnie korona tego drzewa no, tworzą żaby. I to jest rzeczywiście ciekawy motyw. I powiem Wam nawet już od razu teraz, że tak jak pierwotnie myślałam, że zostawię sobie tą wersję drzewka zieloną, tak jednak stwierdzam, że chyba ta wersja właśnie różowa jest lepsza, jest bardziej bogata, jest okazalsza. A no po rozłożeniu też <laughs> tych żab, no to idź sobie. <laughs> To ciężko byłoby coś wymyślić w ogóle, jak je zagospodarować inaczej, więc na chwilę obecną no to u mnie stoi ten wariant. Na opakowaniu widać też rzeczywiste wymiary tego zestawu. Producent nam tutaj podaje szerokość 20 cm i wysokość 16, całkiem, całkiem spory. Widzimy również, że mamy podstawkę na tą doniczkę taką drewnianą, która jest luźnym tutaj dodatkiem i można ją traktować w sumie też dowolnie. Przyjrzyjmy się w takim razie, co było w zestawie. W zestawie oczywiście oprócz klocków mamy instrukcję budowania, bardzo ciekawie zaprojektowaną. Chciałabym, żebyście nie przewinęli teraz tego momentu, bo instrukcja jest inna niż wszystkie. Nie mam tu na myśli papieru, który jest no taki sobie, mógłby być chyba lepszy. Natomiast w środku mamy po pierwsze, o, muszę aż chyba troszkę jeszcze odsunąć, dodatkowe informacje na temat osoby, która zaprojektowała ten zestaw. Tutaj widzicie tego pana, który jest tutaj master, no właśnie, bonsai master. Specjalizuje się w tych drzewkach i rzeczywiście wyszło mu to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Nigdy wcześniej tego typu zestawów w sumie nie mieliśmy. Czytałam tam pokrótce tutaj to i w sumie dobrze, że się zdecydowali na wydanie tych obu wersji. Mam na myśli, że <laughs> mamy tą alternatywę. Oni sami nie wiedzieli dokładnie, co będzie lepsze, więc dali oba i bardzo, i bardzo fajnie, bo my też możemy sobie wybrać po prostu, co na tą półkę damy, albo raz na jakiś czas po prostu zmieniać sobie to drzewko. Tutaj bardzo ważna informacja i na sam koniec zrobimy takie porównanie dla Was tych elementów, bo pojawiają nam się, nie wszystkie oczywiście w tym zestawie, ale te trzy tu wymienione, klocki, które są zrobione z trzciny cukrowej i jest to w ogóle plan Lego na, tutaj tak jak jest napisane, do 2030 roku na to, żeby wszystkie klocki były z trzciny cukrowej, co będzie eliminowało plastik. No właśnie, tutaj jest, kurczę, <laughs> dużo, mój kot szaleje, dużo obaw ze strony Afoli, z tego co wiem tutaj z portali internetowych, jak to się będzie miało do jakości tych klocków i dlatego właśnie dobrze byłoby zerknąć, o czym jest tak naprawdę mowa, bo wszystkie te elementy mam w wersji normalnej, plastikowej, także na koniec to sobie zrobimy. W zestawie mamy też turkusowy separator dołączony, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, też to, że jest w turkusowym kolorze, no stosunkowo nowym od jakiegoś czasu. No i powiem Wam, że zadziwiła mnie ilość worków z klockami. Nie spodziewałam się, a też przyznaję, że nie widziałam celowo, nie oglądałam wcześniej żadnych recenzji tego zestawu, żeby móc znowu się zaskoczyć, móc na spokojnie sobie go zbudować. W ogóle mam coś takiego ostatnio, że jak planuję jakiś zestaw kupić, to nie oglądam jego recenzji, bo i tak wiem, że go kupię, a chcę mieć ten element zaskoczenia. I tak też było z tym drzewkiem. Tak więc nie spodziewałam się 6 worków. Tutaj na tych dwóch stronach widać, muszę chyba, wiecie co, kota wyrzucić, bo <laughs> kręci się i przeszkadza.
Widać tutaj na tych dwóch stronach, co budujemy na poszczególnym etapie. Ja ten zestaw budowałam razem z Maćkiem. We dwoje było bardzo fajnie sobie to podzielić, bo jedna osoba może budować ten drewniany podest, druga doniczkę. Później się podzieliliśmy, jedno robiło te różowe konary, ja robiłam te zielone. Zresztą później nowe dwoje, bo tego było więcej, to już razem to kończyliśmy, także też dla dwóch osób jest co robić. Dla jednej to myślę, że nawet można się zmęczyć jak na raz <laughs> przy takiej ilości. I tutaj też ta instrukcja, no właśnie nie wiem, czy ja teraz to znajdę. No już nieważne, ale no znalazłam. Bardzo też jest fajnie, tak minimalistycznie w ogóle podzielona. Mamy od razu <laughs> taką nawigację, co jest gdzie, jeżeli byśmy chcieli właśnie wcześniej zbudować sobie ten podest, tak jak myśmy na przykład zrobili, czy gdzie znajdziemy na poszczególnych stronach które warianty, no bo też już producent zakłada, że niekoniecznie musimy od razu chcieć budować zielony ten konar drzewa. No i na samym końcu mamy, a no właśnie, tutaj pokazane jak <laughs> to wygląda, jak to wymieniamy, no ja jeszcze też Wam to pokażę na żywo. I słuchajcie, na samym końcu to jest też super rzecz, że mamy propozycję, oczywiście klocków nie ma w tym zestawie, żeby takie rzeczy tutaj budować, ale mamy inspirację do tego, żeby samemu się pobawić, jakieś inne konstrukcje, inne drzewa tego typu pobudować, czy nawet inne jakieś doniczki. No nie ma co prawda instrukcji, jak to dokładnie zrobić, można się tylko sugerować obrazkiem, jak na przykład wykorzystać separatory, czy tutaj to jest w ogóle odjechane minifigurki Lego. Dużo tu jest pomysłów, bardzo fajny też pomysł na zrobienie takiego, powiedzmy, czegoś jak akwarium i to jest super, super wstawka. No i na sam koniec mamy spis elementów, tak naprawdę na jednej stronie, bo one się tutaj w dużej mierze powielają. Mamy 10 tych takich właśnie zielonych, dobrze nam znanych gałęzi, czy też no, powiedzmy liści, 40 takich białych części. No i zobaczcie, 100 żab, 100 różowych żab. Mamy też jedną brązową, gdzieś tu powinna się, o jest, jedna brązowa też się skradła, także naprawdę tutaj ilość takich elementów. No i te groszki. 50 groszków z każdego takiego innego koloru i tak naprawdę w ogóle trzeci ten worek, bo na to też, to jeszcze muszę się cofnąć, chciałam Wam zwrócić uwagę. Aha, bo to trzeba było w instrukcji, żebyście właśnie to widzieli dobrze. O, tego szukałam, <laughs> że tak naprawdę cały trzeci worek jest tylko po to, żeby wymieszać te drobne groszki i wsypać po prostu jako taki, ja to rozumiem, jakoś taki tłuczony kamień ozdobny, coś takiego, co w doniczkach się często pojawia.
Także to był taki dla mnie duży element zaskoczenia. No i mamy po 50 z każdego, to mamy 200 takich groszków, 800 elementów w zestawie, no to już odejmując takie groszki, to tak naprawdę 600 do budowania, no bo tutaj nic nie budujemy, tylko wsypujemy. No dobra, czyli tutaj jakby instrukcję przejrzeliśmy, może trochę to długo trwało, ale myślę, że jest to dosyć ciekawe, żeby Wam pokazać i tym samym jeszcze bardziej zachęcić do zakupu tego zestawu. No dobra, to zobaczmy, jak ten zestaw wygląda po złożeniu. A po złożeniu tak naprawdę otrzymujemy tą główną planowaną instrukcję i te alternatywne gałęzie drzew. U mnie akurat teraz stała na półce kwitnąca wiśnia i tak zostanie. No tutaj mamy tą wersję alternatywną, to też później zamienię i Wam pokażę, ponieważ nie chcę też tak ciągle tego przebudowywać, no to najpierw sobie omówimy tą kwitnącą wiśnię, potem przejdziemy do tego klasycznego drzewka bonsai, a na koniec Wam pokażę właśnie porównanie tych części, które są zrobione z trzciny cukrowej z klockami, które no, są po prostu z plastiku. Pierwszą konstrukcją, którą budujemy w tym zestawie z worka numer 6, to jest taki właśnie, no nie wiem, podstawka, stojak, coś takiego drewnianego, na czym stawiamy tą doniczkę. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Prawdę mówiąc, jest to ciekawy dodatek, który można sobie też osobno wykorzystać, no bo sama ta doniczka też wygląda bardzo elegancko i efektywnie i mogłaby z powodzeniem stać na półce, a to można sobie rozłożyć na części. <laughs> Tym bardziej, że jest dużo brązowych elementów, więc to się na pewno może przydać. No a tak jest też bardziej, no może efektywnie, no zobaczę. No na razie u mnie to tak wszystko stoi, tak jak tutaj oryginalnie <laughs> zaprojektowano. Doniczka jest zrobiona w ciekawy sposób, bo tutaj są, słuchajcie, opony nałożone. Normalne opony, takie jak mamy w samochodach w Lego. Dzięki czemu to się tak nie rusza, tak? No bo to jest, ta guma stawia opór i rzeczywiście to jest stabilne, a jednak przecież nie mamy na tym podejście żadnego studa, żeby móc to przymocować, więc to jest fajne, pomysłowe rozwiązanie. Sama doniczka jest zrobiona z czarnych klocków, tutaj nie ma żadnego innego elementu i bardzo dobrze, no bo to chodzi o to, żeby było eleganckie, wykończone tutaj gładkimi tajlami, więc zadbano o każdy szczegół. Wypełnione, tak jak w instrukcji mówiłam, tymi 200 różnokolorowymi groszkami. No i tak naprawdę każde to drzewko, kto będzie składał swój zestaw, będzie wyglądało nieco inaczej, bo każdy z nas inaczej na przykład umocuje te takie pnącza.
które są no tutaj miękkimi takimi elementami plastiku, bo to można, no naprawdę można to zamienić z tym i już będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Zresztą tak samo ten układ gałęzi, przecież to jak my sobie to rozłożymy, to też będzie czyniło to drzewo troszeczkę innym. Także każde to drzewko będzie u każdej osoby wyglądało inaczej. Ten wariant jest na pewno najbardziej bogaty w porównaniu ze zwykłym klasycznym bonsai. No i przyznam szczerze, że z daleka wygląda to bardzo dobrze, z bliska już chyba troszkę gorzej, bo widać tę dokładną konstrukcję klockową. Widać tutaj jakieś takie gołe, niewykończone study, nie wiem dlaczego. Tutaj się skryła nam ta jedna czekoladowa żaba brązowa. Także akurat jeśli chodzi o tę konstrukcję Lego, czy drzew w Lego, to za każdym razem się to powtarza, czy jak mamy w Harrym Potterze jakieś tam drzewa, czy bijące wierzby, czy coś, czy nawet ostatnio to drzewo w kuźni, to jakoś tak z bliska te konstrukcje no, są dziwne. <laughs> Więc rzeczywiście zdecydowanie to się lepiej prezentuje z daleka. No i teraz jak przyjrzycie się tutaj tym szczegółom, tym żabom tutaj na tych białych gałęziach, no to naprawdę wygląda to no rewelacyjnie. Oprócz żab mamy jeszcze tutaj dużo tych takich różowych kwiatków i całość to naprawdę się fajnie, fajnie prezentuje. Żeby zmienić tą kwitnącą wiśnię na drzewko bonsai, to tak naprawdę mamy tutaj takie punkty zaczepienia, które się wyjmuje. O, i zobaczcie, to wyjmujemy i to wkładamy. Co prawda tutaj jeszcze o, to mi zostało <laughs> przez przypadek, ale wkładamy, zobaczcie, i już mamy element ten zielony. Ja, żeby nie przedłużać tutaj na filmie, to za chwileczkę do Was wrócę. O, i kilka chwil i mamy już tą wersję z klasycznym bonsai. Dużo łatwiej się to robi niż na przykład przebudowywanie statku z barakudy na wyspę. No to tak dodatkowa informacja. Natomiast na pewno tak, tu jest mniej części wykorzystanych do budowy tego drzewka bonsai, więc siłą rzeczy ta korona jest mniej efektywna jak ta kwitnąca wiśnia i po prostu jedna gałąź nawet, zobaczcie, że jeżeli to weźmiemy pod uwagę, to jest no, <laughs> biedniejsza od tej jednej części. Znowuż z tyłu, jak spojrzymy na to drzewo, no to tutaj w ogóle się nic nie dzieje, więc należałoby na to patrzeć wyłącznie tak naprawdę z przodu. No i taka magia fotografii, że na tym zdjęciu, które jest umieszczone na opakowaniu, to to drzewo naprawdę wygląda gęsto i tak okazale, nawet chyba trochę ciemniej wyglądają te liście niż jest w rzeczywistości. No i takim oto sposobem jednak na półce się wybiera tą kwitnącą wiśnię, bo to już nie robi aż takiego wrażenia wow, jak samo zdjęcie na opakowaniu. No dobra, no i teraz na sam koniec pokażę Wam to porównanie części zrobionej z trzciny cukrowej i z plastiku i zobaczymy, czy to tak naprawdę jest jakaś różnica, czy jej nie ma.
No i jakbyście mieli wskazać, który komplet jest z trzciny cukrowej, a który z plastiku, to myślę, że nie bylibyście w stanie tego odróżnić. I wizualnie rzeczywiście się tego odróżnić nie da. Co prawda w świetle kamery mam takie małe wrażenie, że ten liść jest troszkę ciemniejszy od tego, ale one są przynajmniej tutaj w takim normalnym świetle kolorem no takie same. Przecież pewnie jakimś tam maszyną czy czymś rzeczywiście można byłoby uznać, że ten jest może i ciemniejszy. No fakt jest taki, że po prawej mojej stronie są elementy z trzciny cukrowej, a te są z plastiku. I jak się weźmie powiedzmy do ręki, to jest plastik, no nie? I takiego liścia, to on jest naprawdę sztywny. On no nie daje się tak za bardzo wygiąć, a zobaczcie, co się dzieje tutaj z tym liściem. No jest ten plastik dużo miększy i tu rzeczywiście uważam, że pod kątem jakościowym dałoby się to rozróżnić. Tak samo jeśli chodzi o tutaj tego większego, on jest taki no też sztywniejszy. Tutaj się to wszystko bardzo wygina. Zobaczcie, jakie to jest plastyczne, nie? I to tak nawet zostanie. <laughs> A to niekoniecznie, więc no widzicie, to chyba będzie troszkę bardziej podatniejsze na zniszczenie, bo nawet pod wpływem siły palców to od razu to się jakoś, widzieliście, że to się wyginało i tak już zostawało. Co do tego mniejszego elementu, no to tutaj też chyba to samo, że to jest takie twardsze, trochę tu się może i bardziej rusza, a to totalnie znowu można wyginać. Czyli krótko mówiąc, różnica zasadnicza między tymi klockami jest taka, że to jest miększe tworzywo. Kolory są według mnie takie same, wizualnie to wygląda też tak samo. Oczywiście łączy się to normalnie, ale no, z tą jakością, z tym, że tak powiem, <laughs> trwałością tego, no może być różnie. To już byśmy musieli obserwować w dalszej perspektywie, co się z tymi klockami dzieje podczas ich przechowywania, mieszania i składania, łączenia na nowo. To już zostawiam Wam do oceny. No dobra, podsumujmy. Zestaw Bonsai Tree uważam za naprawdę udany, zarówno dla nas, dla Afoli, czy to nawet na części, czy po prostu do postawienia na półce, ale też na prezent dla osób, którzy niekoniecznie na co dzień składają Lego, ale po prostu nic im <laughs> się by nie stało, jakby złożyli sobie taki ciekawy zestaw, tym bardziej, że można to podciągnąć pod coś, że jest w kierunku ekologii, no bo mamy te części, ten pierwszy krok do zmiany z plastiku na części z trzciny cukrowej.
Ja jestem bardzo zadowolona z tego zestawu i myślę, że jeżeli Wy będziecie mieli okazję go kupić, zwłaszcza że się już daje go kupić za cenę niżej niż katalogowa, może nieznacznie, ale poniżej 200 zł już nawet da się go dostać, no to po prostu warto. Choćby nawet dla tych 100 różowych żab, które są no, rzadkością i tylko w tym zestawie coś takiego się pojawiło. Dzięki, kochani, za uwagę i do zobaczenia w następnym moim filmie. Cześć!